Mamy tutaj ziemiankę, piwniczka taka, która jest przysypana ziemią, więc no, ciężary przeno-, przenosi. Gleba namoknięta jest ciężka. No i to wszystko, łącznie z tym, tutaj te ściany, to wszystko było lane z betonu, który był robiony w betoniarce. Zwykłej, normalnej betoniarce. Na jeden kubik betonu szło trzysta kilo cementu. No teoretycznie B piętnaście, B dwadzieścia nawet. Praktycznie no, w okolicach B piętnaście myślę, że to się mogło zakręcić. No i generalnie stoi. Stoi od roku. Nie ma żadnych zarysowań na ścianie. Proszę bardzo, nie ma nic. Tutaj nade mną jest teraz metr ziemi nasypane. No i to wszystko jest, to było wszystko wylane <laughs> po prostu z betoniarki. Najpierw została wylana płyta zbrojona, grubości, jak mi pamięć nie myli, tam było dziesięć centymetrów, no z dziesięć, dobrze zazbrojone i na tym po prostu wszystko murowane, że szalunkowy ten pustak zalewowy. Zalewaliśmy to wszystko z betoniarki, w której sam mieszałem beton. No i generalnie stoi, na głowę mi spadło. O, tutaj beton widać. Także <laughs> no, jeśli chodzi o mieszanie betonu w betoniarce, no to tutaj się nie zgodzę, że nie da się umieszać żadnego. To znaczy, no ten komentarz troszeczkę tak brzmi, jakby ten beton pozyskany z betoniarki to był trochę jak ziemia, że kopniemy w niego i on tam się zaraz rozwali, taka, taką słabą ma wytrzymałość.